Witam serdecznie na kanale kuchniamagdy.pl. Dzisiaj upieczemy babkę z daktylami. Żeby upiec taką babkę, potrzebujemy 2 jajek, 200 g cukru, 400 g mąki pszennej tortowej, 200 g masła lub margaryny, 150 ml wody, 50 ml słodkiej śmietanki, 300 g daktyli bez pestek, jednej łyżeczki sody, jednej łyżeczki proszku do pieczenia i jednej łyżki cukru waniliowego. Na początek zajmiemy się daktylami. Jeżeli mają pestki, to trzeba je usunąć. Następnie kroimy je w mniejsze części. A po pokrojeniu przerzucamy je do garnka. Zalewamy 150 ml wody. Stawiamy na gaz i zagotowujemy. Po zagotowaniu do jeszcze takich gorących daktyli dodajemy 200 g masła lub margaryny. Ponieważ daktyle są gorące, to to masło się rozpuści i połączy z nimi. I tak przygotowane daktyle zostawiamy do wystudzenia. A teraz zajmiemy się już ciastem. Do miski wrzucamy 2 jajka, włączamy mikser i ubijamy, aż podwoją objętość. Następnie dodajemy jedną łyżkę cukru waniliowego i 200 g cukru i ubijamy, aż jajka zmienią kolor na taki jaśniejszy.
Tak jak w tym przypadku, wtedy odstawiamy mikser, bierzemy sobie łyżkę albo łopatkę i do ubitych jajek dodajemy wystudzone daktyle. Delikatnie mieszamy jedno z drugim. Wystudzone daktyle dajemy partiami, jak Państwo widzą. Delikatnie, ale dokładnie mieszamy. Teraz kolej dodać jedną łyżeczkę proszku do pieczenia, jedną łyżeczkę sody i dodajemy 400 g mąki pszennej tortowej, ale nie wszystko naraz, tylko partiami. Dodajemy i mieszamy aż do wykończenia mąki. Na sam koniec dodajemy 50 ml słodkiej śmietanki i wszystko dokładnie mieszamy. Ciasto na babkę gotowe, wobec tego szykujemy sobie foremkę typu keksówka o wymiarach 12 na 30 cm, wyłożonej papierem do pieczenia. Do środka wykładamy ciasto na babkę. Możemy je z góry lekko wyrównać. Foremkę wstawiamy do piekarnika nagrzanego do 180 stopni Celsjusza. Używając grzałek góra i dół. Pieczemy około 60 minut. Około, no bo wiadomo, każdy piekarnik jest inny, każdy piekarnik inaczej piecze. Pod koniec pieczenia po prostu wbijmy sobie patyczek w środek ciasta. Jeżeli patyczek będzie suchy, to ciasto się upiekło. A jeżeli będzie mokry, no to musimy dalej kontynuować pieczenie. Po upieczeniu babkę wyjmujemy z piekarnika. Lekko dajemy jej przestygnąć, żeby się nie poparzyć od foremki. Następnie wyjmujemy z foremki, odginamy papier, żeby babka się nie zaparzyła i zostawiamy do całkowitego wystudzenia. A potem obsypujemy cukrem pudrem. No dobra, jak nie cukier puder, to polewa czekoladowa.
Yes!
Na polewę czekoladową potrzebujemy 2 czekolady mleczne oraz 4-6 łyżek mleka. W kąpieli wodnej, to znaczy garnek z wodą, nad wodą stoi miska. Do miski dajemy 4-6 łyżek mleka. Ilość mleka zależy od rodzaju czekolady i od konsystencji, którą Państwo chcą uzyskać tej naszej polewy. Dajemy również czekoladę. Mieszamy, roztapiamy i łączymy ze sobą. Mieszajmy od czasu do czasu, żeby to łatwiej się połączyło i łatwiej roztopiło. My proponujemy tutaj swoją polewę, ale Państwo mogą zrobić swoją ulubioną lub skorzystać z naszych porad, więc zapraszam Państwa na nasz cykl Jak zrobić. Ups, to nie ten film. Na film z cyklu Jak zrobić o polewie czekoladowej. A my wracamy do naszej polewy, która już ma taką konsystencję, jak Państwo tu widzą. I jeszcze gorącą polewą oblewamy naszą babkę. Polewy wystarczy na to, żeby babkę z każdej strony oblać polewą. Myślę, że Państwo nie zawiodą się na smaku takiej egzotycznej babki z daktylami. A ja żegnam się z Państwem, zapraszając na kolejne przepisy i porady na kuchniamagdy.pl.